Hej, witam Was serdecznie. Znajduję się w okolicy Trzech Jezior. Długo mnie troszeczkę nie było na kanale, ponieważ zajęłam się inaczej podróżą. Obecnie organizuję zloty na dziko, bezpłatnie. Oczywiście każdy coś przywiezie na ogólny stół, czyli tak zwany szwedzki stół. Dzisiaj jest czwartek, ja już sobie z Amelką przyjechałam. Już Amelia zażywała kąpieli. Jak widzicie, kamperek jest tutaj z tyłu. I właśnie dlatego mnie nie było, ponieważ zorganizowanie zlotów troszeczkę mi czasu zajmuje. Jestem już po pierwszym zlocie, który się odbył na Kwisie Trzebów. Było bardzo fajnie, super. Poznałam super ludzi. Nawet poznałam swojego jednego z widzów, więc go pozdrawiam. Był na tym zlocie. W tej chwili jest drugi zlot. Planuję już trzeci, więc troszeczkę inaczej to będzie. Ja jeszcze będę stare filmy pokazywać, a zlotów niestety nie filmuję, bo one mają znamie prywatne, czyli kto jest na zlocie, chociaż robię filmy, chociaż robię zdjęcia z wydarzenia, ale wszystko umieszczam na grupie prywatnej, gdzie tylko są osoby, które były na zlocie. W tej chwili czekamy z Amelką na prawie 10 załóg. Znajdujemy się w takim fajnym miejscu, jak widzicie, tu jest parking. Nawet jestem zaskoczona, bo jest tutaj mini taki, ale bardzo malutki, więc nie wiem, czy ktoś z tego korzysta. Taki wybieg dla psów. Tam dalej, jak widzicie za mną, plac zabaw. Są też korty tenisowe. Może odwrócę. Piękne miejsce.
Kto wie, może tutaj sobie zrobimy tą całą imprezę. Podawajcie miejscówki, chętnie z nich skorzystam. Mniej więcej, żeby było tam możliwość postawienia powiedzmy 10 załóg minimum. Więc teraz jestem na etapie poznawania wspaniałych ludzi, wspólnego podróżowania, raczej może nie podróżowania, bo każdy z nas przyjeżdża tutaj jakby osobno. Zloty powstały w sumie taki pomysł już wiele, wiele wcześniej, ale w związku z tym, że ciągle gdzieś byłam w podróży, goniłam, gdzieś jeździłam, no ciężko było mi zorganizować takie zloty, tym bardziej, że sama ja nie wiedziałam, gdzie ja będę za 3 dni, a co dopiero za tydzień czy 2 tygodnie, więc mi było ciężko wtedy. Ale teraz, kiedy zwolniłam z podróżą, nie ukrywam, trochę paliwo według mnie jest za drogie, żebym sobie tak jeździła jak poprzednie lata, więc taki mały strajk do tankowania, bo w sumie nie wiem, każdy chyba raczej o tym myśli teraz obecnie. Jak tankowałam paliwo gdzieś koło tych 300 zł, tak w tej chwili 450, 470, jeszcze oczywiście w zbiorniku jest. To nie jest na pusty zbiornik. Jakbym pusty zbiornik nalewała, to pewnie z 500 zł, 500 coś by wyszło. Więc troszeczkę zwolniłam tempo i nadarzyła się okazja, że przypomniał mi się mój pomysł, aby organizować zloty. Będzie teraz drugi zlot, więc już czekam, nie mogę się doczekać, jakich wspaniałych ludzi poznam i jak Amelka będzie poznawać kolegów, koleżanki. Dla niej to też jest taka duża odmiana, bo w tym roku podróż jest wolniejsza i więcej czasu mamy na odpoczynek. Więc zapraszam też Was na zloty. Obserwujcie na Facebooku wydarzenia. Jak będziecie mieli okazję przyjechać, to zapraszam. I do zobaczenia. Pa, pa.